Obiad w piętnaście minut. Czasami nie masz siły, nie masz czasu, a musisz nakarmić swoich ludzi. To właśnie taki przepis. Panierka kokosowa, na którą przepis znajdziesz link pod filmem. Nie masz za dużo jajek, nie masz za dużo mięsa, a musisz coś z tego sklecić. No więc pokazuję przepis mięsa, mniej niż jedna pierś z kurczaka, czyli kawałek indyka. Jedno jajko, drugie tyle to mleko, uzupełniłam mlekiem, bo brakło mi jajek. I kroję na plasterki. Niewielkie, nie za grube. Oczywiście jeszcze coś dla kota, bo jeśli oglądasz moje live'y, to wiesz, że kot nie dałby mi żyć, jakby nie dostał mięsa. I rozklepuję tak, o, trochę, nie za bardzo. Teraz troszkę delikatu, bądź innej przyprawy. Może być sama sól i pieprz. Do mąki, do jajka z mlekiem i do panierki. A ponieważ muszę powiększyć, musiałam powiększyć tą ilość kotleta, to po prostu jeszcze raz do mleka z jajkiem i jeszcze raz do panierki. No i wyszły takie całkiem porządne kotleciki. Powiększyły się dwa razy. Powtarzam to ze wszystkim, aż do wypaprania mleka i jajka. Jakby zostało trochę mleka i jajka, to też bym to wlała na patelnię i byłoby dodatkowo. Jeden kotlet oczywiście spaliłam, no ale zdarza się. Teraz do wrzątku, do gotującej się wody sól, makaron. Jaki masz? No ja akurat taki miałam, trzy minuty mu wystarczy, a nie miałam czasu. I spora garść groszku. Bardzo delikatny makaron. Zresztą każdy chyba lubi groszek, a dzieci w szczególności. Co jakiś czas mieszam, ale to tak. Nie, nawet nie trzeba. Zawsze mam w lodówce ogórki kiszone. To jest taki awaryjny plan na surówkę, więc pokroiłam ogórka, ułożyłam w ten sposób i polecam takie układanie, bo oczy jedzą. Rzodkiewkę. Trzymałam ją z obu stron dupek, krojąc i rozkładając właśnie też w takich wachlarzyk. Tą ostatnią dupkę ułożyłam białym do góry, żeby było ładniej. No i teraz po odlaniu makaronu trochę dolałam dobrego oleju firmy z Kolei, której jestem fanką. I makaron na talerz. Łyżką groszek spod spodu, bo nie dodałam nic klejącego, więc musiałam ten groszek wydostać spod spodu. Trzy kotleciki. No, ten był za duży, także wzięłam mniejszy. No i było. Bardzo dobre. Naprawdę, zjedzone do ostatniego groszka. Polecam.